Muszę poprosić mojego męża o pomoc. Przepiękne dwa indyki.
Co, kochanie, teraz robisz?
Chciałam posadzić trawę dla moich kotów. No i jeszcze jakieś takie znaleźliśmy kwiatuszki, to tutaj na nasz taras. Jesienne już prawie, że.
Okej.
Właśnie dotarło do nas niezwykłe zamówienie.
No jaka piękna flaga. No i proszę. I flaga naszego kanału.
Narzędzia do wiercenia studni <laughs> przydają nam się w różnych okolicznościach. <laughs> Nawet do wiercenia dziury na maszt. Bardzo ważne dla mnie wydarzenie. Na ten maszt czekałam kilka lat.
Akcja osy. Wczoraj jedna mnie urządliła w głowę. Zobaczyliśmy, że mamy gniazdo os pod dachem. Zaraz zobaczycie. No i trzeba je zlikwidować. Akcja udała sukcesem. Żadna osa nie wyszła. Gniazdo zostało zlikwidowane. Żyjemy dalej.
Łapiemy na system trollingowy na naszym małym jeziorku.
Tu jest jedna wędka, a tu jest druga wędka. I co chcemy złapać?
Zobacz.
Czekaj, bo...
Co się chwyci.
Okej. I taka historia spotkała nas na drodze. Udało się.
Takie niespodzianki tylko u nas.
No trudno. Na pewno muszę to poprawić, bo ja muszę to mieć.
Okej. Projekt do poprawki.
Projekt do poprawki. Oh my God. Znowu przyszedł. Ale wielki. Jezu. Dzisiaj na dworze jest taka marna pogoda i pada deszcz i postanowiłam upiec chlebek. Przeważnie chleb pieczemy albo w naszym piecu, jak się pali ogień, albo na ognisku, a tym razem upiekę w moim maleńkim piekarniku i będzie to chleb niezwykły, bez mąki, będzie to chleb serowy. Szkoda, że nie mogę kupić polskiego twarogu, bo by był najlepszy, ale w zastępstwie mam taki ser, który tutaj jest bardzo popularny do pieczenia. Mam nadzieję, że mi się chlebek uda. Chlebek już jest uformowany, a teraz na godzinkę do piekarnika. Czekamy.
I mój chlebuś upieczony. Super chrupiąca skórka. Ja niestety tutaj nie mam piekarnika z termoobiegiem, a na pewno jeszcze bardziej chrupiąca skórka by była, gdyby był to piekarnik bardziej nowoczesny. Uwierzcie mi, ten chleb jest tak pyszny, że można go jeść bez niczego. A ja z chytrości już ukroiłam sobie piętkę. Rewelacja. Idę do ogrodu, bo już dosyć dużo fasoli jest, więc idę ją pozrywać. Artur w pracy, a ja przygotuję coś do jedzenia. U nas w lesie żyje bardzo dużo takich maleńkich wiewióreczek i o dziwo one nie robią sobie gniazd na drzewach, tylko kopią nory w ziemi pod drzewami. Chciałam Wam pokazać, ile jest dziur pod jednym drzewem.
Artur wykopuje kartofle z popiołu. Uwielbiamy takie kartofle. Miękkość kartofla, czy one są ok? Wykałaczką. O, super. Zrobiłam do nich cacyki z naszego ogórka. Czosnek, śmietana, nasz koperek, nasz szczypiorek. Po prostu rewelacja. Do tych kartofli łosoś taki pół wędzony, pół na barbecue. Artur sprawdza razem z bazylią. Śmietanowo-czosnkowo-ogórkowy dip. Rewelacja. Dziękujemy za oglądanie naszego następnego odcinka. Tak właśnie wyglądają nasze dni w lesie.
Dziękujemy naszym subskrybentom za powrót na nasz kanał i oglądanie właśnie naszych przygód w lesie LuckyLuna Forest.
Za Wasze zdrowie. Dziękujemy serdecznie i zapraszamy. Bądźcie z nami.